Deepfake i sztuczna inteligencja. Nowe zagrożenia. Wyobraź sobie, że przeglądasz media społecznościowe, nagle trafiasz na nagranie, które robi furorę. Znany polityk mówi coś skandalicznego. Celebrytka przyznaje się do czegoś szokującego. Sportowiec obraża przeciwników. Komentarze się sypią, udostępnienia lecą w setkach tysięcy. Wszystko wygląda prawdziwie. Obraz, głos, emocje. Ale ta osoba nigdy tego nie powiedziała. To deepfake, fałszywe wideo stworzone przez sztuczną inteligencję. Co to w ogóle jest ten deepfake? To połączenie dwóch słów: deep learning, czyli głębokie uczenie maszynowe, i fake, czyli fałsz. Technologia ta wykorzystuje sztuczną inteligencję, aby wygenerować realistyczne nagrania audio i wideo, które nigdy się nie wydarzyły. Można zamienić twarz aktora w filmie, podłożyć głos polityka do fałszywej wypowiedzi, wygenerować mimikę, która pasuje do dowolnego tekstu. Wygląda to tak dobrze, że coraz trudniej odróżnić to od rzeczywistości. Jak powstaje deepfake? Najpierw zbierane są dane: zdjęcia, filmy, nagrania głosu. Potem algorytm uczy się, jak wygląda dana osoba, jak mówi, jak się porusza. Na końcu AI generuje wideo, które może wyglądać łudząco podobnie do prawdziwego. Można dosłownie włożyć słowa w czyjeś usta. Zdalnie, szybko, masowo. To może być zabawne. Widzimy wideo, gdzie premier śpiewa „Jesteś szalona” albo gwiazda kina czyta nasze wypracowanie. To śmieszne, czasem nawet twórcze, ale może być też niebezpieczne. Wyobraź sobie, że ktoś tworzy nagranie, na którym prezydent ogłasza stan wojenny, albo film, w którym nauczycielka mówi coś obraźliwego do ucznia, albo ktoś podszywa się pod dyrektora firmy i prosi o przelew na 500 tysięcy złotych. Takie rzeczy się już wydarzyły. Prawdziwy przypadek. W 2024 roku w Polsce pojawił się film, w którym znany polityk mówił, że należy zlikwidować wszystkie programy socjalne. Nagranie wyglądało autentycznie. Zostało udostępnione dziesiątki tysięcy razy. Wywołało ogromne emocje. Dopiero po kilku dniach specjaliści wykryli, że to deepfake. Ale dla wielu osób było już za późno. Uwierzyli, podali dalej, skomentowali. Co to oznacza dla nas? To, co widzimy w internecie, nie zawsze jest tym, czym się wydaje. W erze sztucznej inteligencji obraz i dźwięk przestały być dowodem. Dlatego każdy z nas powinien nauczyć się, jak rozpoznawać manipulacje.
Jak rozpoznać, że coś jest nie tak? Uważnie patrz. Czy twarz porusza się naturalnie? Czy oczy mrugają? Czasami w deepfake'ach to właśnie oczy zdradzają fałszerstwo. Mrugają zbyt rzadko, są martwe lub puste. Zwróć uwagę na szczegóły, na przykład tło, które może się dziwnie rozmazywać lub ruszać. Uważnie słuchaj. Deepfake'owy głos często brzmi zbyt gładko, bez emocji, z nietypowymi pauzami. Czasami słowa są niedokończone lub brzmią, jakby były sklejone z fragmentów. Zastanów się, czy ta osoba naprawdę mogłaby to powiedzieć? Czy to pasuje do jej poglądów, zachowania, stylu? Czy mówi to w odpowiednim kontekście, na przykład w studiu, na konferencji, a nie w losowym miejscu bez świadków? Przykład z życia. W Stanach Zjednoczonych pojawił się deepfake jednego z kandydatów na prezydenta, w którym rzekomo mówił on o wycofaniu się z kampanii. Nagranie wyglądało prawdziwie, zostało wypuszczone. Dzień przed ważnym głosowaniem. Celem było jedno – manipulacja. Jak się przed tym chronić? Sprawdzaj źródła. Czy nagranie pochodzi z oficjalnego konta? Czy powielają je znane, rzetelne media? Czy inne osoby to potwierdzają? Nie udostępniaj impulsywnie. Zamiast kliknąć udostępnij, kliknij wyszukaj. Zobacz, czy ktoś już to analizował. Wystarczy kilka sekund, by nie stać się częścią łańcucha dezinformacji. Zadaj pytania. Kto to stworzył? Dlaczego to powstało? Co chcą przez to osiągnąć? Uwaga na emocje. Najskuteczniejsze manipulacje to te, które poruszają emocje. Gdy coś cię szokuje, złości, smuci, bawi do łez. Wtedy twój mózg działa szybciej niż krytyczne myślenie. Zatrzymaj się, oddychaj, myśl. Co możesz zrobić jako odbiorca? Nie daj się zmanipulować. Edukuj innych, kolegów, znajomych, rodzinę. Reaguj. Jeśli widzisz fake, zgłoś go. Nawet jeśli nie jesteś ekspertem od technologii, masz wpływ. Deepfake to potężna technologia, może służyć do zabawy, ale i do oszustwa. Może być kreatywna albo niszcząca. Dlatego dziś nie wystarczy tylko oglądać i słuchać. Trzeba też myśleć, zadawać pytania, sprawdzać źródła i nie ufać ślepo nawet własnym oczom. Bo prawda w internecie nie zawsze jest tym, co widać na pierwszy rzut oka.